Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku serii Gospodarstwo po wujku. Dzisiaj jesteśmy na tle pięknego Ursusa, którym dzisiaj będziemy robić praktycznie cały odcinek. Bo oczywiście nie mamy innego traktora. Nasz piękny Ursus stoi sobie tutaj po dość brudnej akcji, jak widzicie. Zwożenie zboża i tam w ogóle jeszcze nie prasowałem, bo to jak widzicie padało dosyć długo i jeszcze nie prasowałem, to dopiero na następnym odcinku poprasujemy. Ale dzisiaj się zajmiemy koszeniem trawy tym czołgiem. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Czołg. Dobra, to bez przedłużenia odpalam Ursusa i podpinam, myślę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kurde, ta skrzynia w nim zgrzyta, jak biegi zmieniam, to ciekawie. Żniwa, żniwa i po żniwach. Kombajn już umyty, nie może nie umyty, bo karsiara nie mam, ale stoi już. No, takie ciekawostki się tu dzieją. To nie jest na wałek napędzane, tylko to jest... Nie gadać jak... Kurde. Ło! Dźwięk moich uszu. To jest normalnie. Kurde. Aż mi kierownicę zbagowało od tego wszystkiego. Dobra. Sprawdźmy, jak to działa. To się jakoś... I co, to już kosi? A no już kosi. Matko, to w takim tempie to my tą trawę zanim skosimy, to trochę minie. I tak całej łąki nie będziemy kosić, bo nam się nie opłaca. O kurde, ale tu gulwo. Cię panie, jaka tu gulwa jest. Się nie opłaca kosić całej łąki, a bo my i tak krów na razie nie mamy. A na początku będę miał jedną krowę, więc i tak. Kurde, gdzie ja się zawiesiłem? Drzewo.
Ja i tak na razie będę miał, widzę, jedną krowę, bo mi nie potrzeba. Bo mój wujek wysprzedawał wszystkie krowy, żeby tam nie pozdychały. No i ja se dokupię. I teraz dlatego skosimy pół łąki, bo drugie pół to se, mam nadzieję, że sąsiad weźmie. Tak się z nim ugadałem, że za niewielką opłatą se sprasuje i weźmie drugie pół skosi. Żeby już... To będzie jeden z krótszych odcinków tej serii, bo to będzie tylko koszenie, przetrząsanie i zgrabianie. Mam nadzieję. I to tyle. No nie będziemy prasować, bo to się jeszcze przeschnąć musi w wałkach, tam niech się przeschnie trochę. Jak... Trzeba te mijaki poprawić zaraz. Dobra. Tu jeszcze sobie poprawimy tam na początku i bierzemy się za przetrząsanie. Wjeżdżamy na gospo i odstawiamy na miejsce. Muszę ten silos o kilka opon skrócić, bo tu nie ma przejazdu takiego dobrego. Kurde, weź ty wcofaj.
Dobra, do przodu trzeba dać. O, niech se stoi. A gdzie my mamy ten? Przetrząsarkę gdzie my mamy? Tutaj jest zgrabiarka. Muszę, widzę, poszukać tych rzeczy, bo ja już dawno w mieście byłem teraz, to tak szczerze to zapomniałem. Tu mamy. Ale w sumie dobra. To następny drugi pokos co zrobimy na siano. My sobie zrobimy na... Tylko na trawę. Cyk. Dobra, wsteczny. Dobra, tu już szybko pójdzie z zgrabianiem. To będzie jeden z krótszych odcinków, widzowie, ale co poradzić. Dobra. Cyk. No i gitara zaraz będzie.
Dobra. <clears throat> Kończymy już powoli. No i kończymy już. No i widzowie, tak, w tym odcinku byłoby to na tyle. Dzięki za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcineczku. Na razie, cześć!